Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek 16.
Wykład był godzien dobrego wychowania w stosunku do dam, jak i pojmowania przez pospólstwo szeroko pojętej troski ojcowskiej o dziewictwo swoich córek. I tu Lucjan zaczął swój wykład od słów. Kandydatami do ręki córki lub córek szefa kuchni to wy nigdy nie będziecie, bo patrząc na te wasze ryje, nachodzi mnie myśl, że gdybym wam wszystkim zrobił teraz zdjęcie, to wyglądalibyście jak wysokiej jakości zbiorcza fotka psiego gówna na widok zbliżającego się do wioski hycla. A więc, jeżeli na kuchni pojawiłaby się córka szefa kuchni, a któryś będzie się na nią gapił, ślinił, zgłaszał jakieś tam Andaluzje, gmerał w gaciach, to się prędzej niż myśli dowie, co u niego wytwarzają jądra. Albowiem takowy dowie się momentalnie, że jądra u niego to wytwarzają ból jak 100 skurwysynów, gdy się w nie dobrze kopnie. I na takiego kopa w jaja, no to każdy z nas może liczyć prędzej niż nawet pomyśli o dupie Maryny. Tu trzeba na kuchni zapierdalać, a nie na szefa kuchni córkę czy też córki patrzeć. Jakby szef uznał, że jeden z drugim jest godzien na nią spojrzeć, to by na to pozwolił. A jak wy zachowujecie się jak stado dzikich ludzi, no to zapierdalać przy garach, a nie marzyć o jakimś tam cielesnym dokazywaniu, czy mieć jakieś tam pojebane myśli. Jak ktoś wytrzymać nie może, to niech już i teraz zapierdala do kibla śmigłem sobie kręcić, albo niech sobie drzwiami fiuta przytrzaśnie. Będzie wtedy mógł mówić, że przez jakiś czas to miał fioletowego malucha i wszyscy niezorientowani w temacie będą myśleli, że w tym właśnie kolorze miał małego Fiata, a nie swojego kutasa. Porządek tu ma być i nie ma tam żadnego pierdolenia za uszami. Wiadomo bowiem jest, że jak facet ma syna, to pilnuje syna, a jak masz córkę, to pilnować musisz wszystkich synów obcych ludzi i to na całym osiedlu, jak nie w całej okolicy. O jednostce wojskowej to nawet nie wspomnę. Szef kuchni jest po prostu facetem z jajami i on bardzo dobrze wie, jak przed takimi erotomanami swoje córki chronić. I chyba wszystko proste, jak włos Mongoła, zakończył Lucjan. My jako elegancko wyszkolona armia chórem odpowiedzieliśmy tak jest. No i córunia weszła, a wszyscy jakby na rozkaz samego Jaruzelskiego dostali pierdolca do roboty. Nawet rzadko który spojrzał na nią. Za to Rolf No Rolf, jako ten facet z jajami i z takim posłuchem u wojska, no to wręcz kurwa promieniał ze szczęścia. Nazajutrz Rolf wystąpił z wnioskiem o dzień urlopu dla Lucjana, a dla reszty obsługi o pochwałę w rozkazie dziennym. Takie wyróżnienie odbiło się bardzo szerokim echem w pułku, gdyż było to coś tak rzadkiego w historii jednostki, jak powiedzmy przelot w locie nurkowym stada pingwinów wzdłuż całego polskiego wybrzeża, rozrzucającej po plaży jaja, z których to już w nocy wykluły się kolejne stada pingwinów i to na kaczych łapach. Od pamiętnej obsługi na kuchni Rolf, wiedząc, że rozpoznawcza ma obsługę, to szorował sobie do kumpla na magazyn żywnościowy lub do chałupy, wiedząc, że na kuchni to nic złego się nie stanie. Oczywiście w dalszym ciągu, tak profilaktycznie, od czasu do czasu, to Lucjan przeprowadzał wobec nas popisową zjebkę i było z Rolfem wszystko cacy. Co tam jednak warty, co obsługi na kuchni, jak czas pozostały do wyjazdu na zimowy poligon upływał bardzo szybko. Na 10 dni przed wyjazdem na kompanię wrócił Irek, zwolniony jednak z pełnienia służb, wart i zajęć. Oczekiwać miał na kompanii na niezwłoczne przewiezienie na obserwację do Kocborowa, takiego przybytku dla mających pod czaszką no coś tam nie za bardzo. Niezwłocznie znaczyło ponoć 3-4 dni, no góra tydzień. Irek strugał pawiana bardzo widowiskowo. Ponoć ta jego anakonda wysiedziała gdzieś w kanalizacji jaja i małe anakondy to już łaziły w pułku po wszystkich piwnicach. Okręcały się tam wokół zaworów z wodą i dlatego też pewnego dnia no to nie było od rana do wieczora wody w umywalni. Prawda jednak była taka, że wody to w całej dzielnicy nie było z powodu awarii rury, a nie jakiejś tam anakondy, która kurwa zakręciła zawór, ale no Irek dalej obstawał przy swoim. Co gorsza, zapewniał, że jak te małe anakondy trochę urosną, to na bank zawory nie zakręcą, a ukręcą i wtedy kurwa wszystkie piwnice w jednostce zaleje wodą. Gadałem z Irkiem po normalnemu, ale tylko wtedy, gdy nikt nas nie widział. Konspira była na całego. Na prośbę Irka pogadałem z Zającem, jak tam jest z tym jego wyjazdem do tego całego przybytku bez klamek. No i co? A okazało się, że wojenne medyki to wcale nie mieli nawet na myśli, aby jego tam wysyłać. Wpadli na szatański pomysł, aby przeczekać, poobserwować, a potem na poligon go wywieźć, dać tam po zaworach i zobaczyć co wtedy. Czy dalej będzie strugał debila, czy może mu się odechce. Dalej wierzyli, że symuluje. A Irek? No po tej wiadomości wszedł na kolejny poziom i po prostu spierdolił w nocy z jednostki. No i ja mu w tym pomogłem.
Czarny, bo to on pełnił służbę podoficera dyżurnego, mało nie posrał się ze strachu, że mu wojak mający źle pod sufitem to podczas służby elegancko spierdolił. Co gorsza, on nawet nie wiedział kiedy i jak to zrobił. Jeżeli przez okno, to jak za sobą je zamknął. Jeżeli przez drzwi kompanii, no to powinien przejść koło niego, a on niczego nie widział. Najgorsze w tym wszystkim było, że służba dyżurna miała zwracać na niego szczególną uwagę, a on, no jak widać, dał dupy i to na całego. Powiadomił oficera dyżurnego o samowolnym oddaleniu, ale co miał mu powiedzieć o tej całej ucieczce, jak on dosłownie nie wiedział nic. No i od rana znowu afera. No bo panika dupę ścisnęła i kadrze na kompanii, no i medykom. Że idiotę to z izby chorych wypuścili, zamiast go do psychiatryka od razu wywieźć lub przynajmniej dobrze pilnować. Liczono, że może skoro nawiał w moro, a nie w mundurze wyjściowym i to bez żadnych kwitów, no to prędzej czy później jakiś patrol WSW go dopadnie. Do domu przecież prawie całą Polskę miał naginać. O ile nawiał do chałupy. Po kilku dniach zniknął Heniek. Gdzie jest szef kompanii, co się z nim stało, nikt nikomu nic nie mówił, ale też i nikt nie pytał. Któregoś dnia, tuż po kolacji, na kompanię wszedł Heniek, prowadząc ze sobą Irka w cywilnych ciuchach. Zamknęli się w kancelarii, do której po chwili wpadli sanitariusze. Co ciekawe, wyprowadzając Irka na izbę chorych, ale już ubranego w tą kretyńską piżamę. Skąd się wzięła na nim piżama, cholera wie, skoro był w cywilkach. Irka kurwa internowano w iście medyczny sposób. Na kompanii pojawiła się i reszta kadry. Jako że czas sprzątania rejonów, to ja do sprzątania kącika gospodarczego obok kancelarii, aby ucho nadstawić, o czym tamte nasze generały prawią. No i okazało się, że Irek to taki kurwa prawie że socjalistyczny James Bond był. Tuż po nawianiu z jednostki Irek bardzo dobrze wiedział, że w mundurze polowym to go raz, dwa i zawinął. Wjebał się zatem do jakiejś pakamery na bocznicy kolejowej w Słupsku i zapierdolił zestaw robola kolejowego, czyli ubranie robocze, kufajkę, gumofilce i jakąś tam nawet kurwa torbę z narzędziami. A z otwartej lokomotywy zajebał rzecz najważniejszą w tej całej podróży, czyli kolejarską czapkę, a i latarkę, którą to sobie na szyi elegancko zawiesił. Miał skubaniec łeb na karku, no miał. Wiadomym przecież było, że kolejarz kolejarzowi, no to za skurwysyna, ale biletu to sprawdzał przecież w pociągu nie będzie. I tak właśnie Irek dojechał bez kasiory do chałupy i do tego nie zaczepiany przez nikogo.
Tam po 2 dniach pojawił się po niego Henik. Skąd wiedział, że go tam zastanie, że go tam trafi? No cholera wie, może po prostu liczył na to, że tam on będzie lub przynajmniej się dowie, gdzie być może. Wiadomym było, że po samowolnym oddaleniu powyżej 7 dni sprawę przejmuje prokuratura wojskowa, a tego chyba ani nasi wodzowie, ani wojenne medyki to woleli uniknąć. Relacja z wizyty Heńka w chałupie u Irka brzmiała jak scenariusz z jakiegoś ściganego w wersji pełnego PRL-u z wplątaniem w to wszystko jeszcze nawet polskich kolei państwowych, a i kto wie, czy jeszcze nie jakiegoś tam generała od socistów. Wszak Irek to przecież dobro kolejowe im podpierdolił. Przejdźmy zatem do relacji Heńka z tej całej wyprawy po Irka.